Siemaneczko, siemaneczko. Z Karolem dzisiaj lecimy do stolicy, do Warszawy. Będziemy trenować, kręcić materiał tam być może z przyszłym mistrzem świata. Kto to taki będzie, za chwileczkę się dowiecie. Oczywiście jak będziecie oglądać kolejną część materiału, pamiętajcie, zostawcie suba, dajcie łapę, wjeżdżajcie na mojego Instagrama. Średnio.
Cukier?
Bez.
Okej.
No i mała czarna zamówiona. Następna wyprawa do Warszawy. Może nie następna, ale raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze cztery wyprawy.
Nie będzie kawka?
Tak jest i będzie kawa za darmo. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Dojechaliśmy cali zdrowi, pogoda troszkę słabsza, dlatego jesteśmy delikatnie spóźnieni. Ale wjeżdżamy. Dzisiaj trening obwodowy. Dzień dobry, panie Michale. I sam Michał Cieślak. Siemano w przygotowaniach do swojej walki. Michał, co dzisiaj na treningu będziemy robić?
Trening siłowy obwodowy. Siła musi być.
Czyli dzisiaj obwód, tak, czyli dzisiaj obwód siłowy. A więc słuchajcie, za chwileczkę rozpoczniemy trening, dzisiaj obwodówka, tak jak widzimy w doborowym towarzystwie. Jest naprawdę sporo fajnych chłopaków, bardzo dobrych bokserów zawodowych. Dlatego myślę, że będzie ciekawy materiał. Zostańcie, oglądajcie. Za chwileczkę zaczynamy ostry pies. Mogę? No jesteśmy gotowi. Chwileczkę rozgrzeweczki swojej, troszeczkę ćwiczeń. Jesteśmy gotowi, można zaczynać. Tak jest. I lecimy z Michałem, dzisiaj piecujemy.
Czyli tak, słuchajcie, zaplanowany jest obwód przez trenera. Lecimy z Michałem Cieślakiem, stacje obwodowe, 10 rund po minucie z 10-sekundową przerwą i robimy 3 takie obwody. Naprawdę będzie piec. Powiedz mi, jak przygotowania do walki, zdrowie, czy jest wszystko w porządku?
Przygotowania co, idą pełną parą, byłeś, widziałeś. Fajnie, że przyjechałeś, trochę potrenowaliśmy. Także co, jutro sparring. I o, wczoraj zrobiłem pierwszy, jutro kolejny, następny, także już tak do walki będzie mój plan wyglądał.
Zostajesz tylko w Warszawie, czy masz w planach gdzieś jakiś wyjazd, żeby jeszcze zbudować siłę, wytrzymałość?
Za chwilkę wyjeżdżam do Zakopanego, ale po to tylko, żeby się odciąć tutaj od rodziny, od otoczenia, wiesz, żebym miał spokój i na pewno po górach już nie będę chodził, <clears throat> żeby zmienić miejsce, otoczenie.
A powiedz mi, jak kontuzje, bo kiedyś tam były problemy z kontuzjami, z łokciami miałeś problemy, czy wszystko jest w porządku, zaleczone? Jak to wygląda?
Wszystko jest na razie w porządku, także odpukać jest ok, także rehabilitacja cały czas pomaga. Rehabilitacja, wiadomo, jakieś wspomaganie odżywkami, także jest ok.
Jak wyglądają w ogóle twoje przygotowania? Jaki czas masz przygotowanie? Ile jesteś w treningu? Czy zdążysz przygotować się w 100%?
Ja jestem w treningu cały czas, ja miałem datę walki na Polsacie 19 lutego, także wiesz, przyszedłem na salkę 3 stycznia i dostałem informację, że prawdopodobnie bijemy się o Mistrzostwo Świata z Okolim 27, także wiesz, ja jestem w gazie.
Pod Okoliego trzeba specyficznych ludzi podobierać, czy masz zapewnioną team sparingowy?
Tak, o sparring partnerów nie muszę się martwić, także to musi być spełniony warunek jak na najwyższym poziomie i tym już się zajmują promotorzy, tutaj Zbyszek i reszta. No i przede wszystkim trener, tak?
Pierwszy obwód za nami. Dobra dogrzeweczka, jak to trener mówi, rozgrzewka za nami. I teraz dwie stacje, już w maksymalnym tempie. Ostry piec będzie na pewno. Os.
Jesteś wychowankiem radomskiej broni, czy nie tęskni ci się za naszym miastem? Jak ci się ułożyło to życie w Warszawie? Jakie masz takie porównanie między Radomiem a Warszawą?
Bardzo, bardzo się tęskni, jak się, wiesz, wspomina te czasy, także tęskni się za starą salką, za trenerem, także no wiesz, ja wspominam bardzo miło ten czas, także między nami, między trenerem Adamem a mną, z całym klubem, także no, kawał historii i doświadczenia, wiesz, to naprawdę ja miałem 11 lat, jak zacząłem trenować jeszcze tutaj na Radomiaku, także no, później z Radomiaka przenieśliśmy się na Borki nad Zalew, no fajna historia.
Mhm.
W Warszawie fajnie się ułożyło, fajnie się mieszka, spokojnie.
W planach masz powrót do Radomia, czy jednak zostajesz w Warszawie?
Teraz
Jak to wygląda w najbliższym czasie?
na razie jestem tutaj skazany, że tak powiem, na Warszawę, bo wiesz, jestem tutaj związany w jakiś sposób zawodowo też, bo to nie ma co ukrywać, także na razie Warszawa.
Zobacz mi Marcina Najmana. Rozerwę go. Jak wyglądają w ogóle twoje przygotowania? Ile razy dziennie trenujesz? I jaki okres jest podzielony? Wiadomo, w pierwszym okresie robi się kondycję, siłę, wytrzymałość, potem no nie, sparring, szybkość. Na jakim jesteś etapie? Jakie jeszcze etapy przygotowania przed tobą?
Teraz weszliśmy właśnie w etap sparingowy, także to będzie bardzo długi etap, bo chcieli tutaj trenerzy, żebym posparował trochę dłużej. Także jakby nie było, to będzie dużo tych sparingów i no co, przeplatam razem siłą, wziąłem dzisiaj owodziki porobiliśmy, tarcza, technika, cały czas do walki. Wiadomo, później ten okres, tydzień czasu przed walką to już stricte tylko waga, oczko, odpoczynek, łapanie świeżości.
Czyli kiedy walczymy o Mistrzostwo Świata?
27 lutego, także już wszystkich zapraszam z tego miejsca na oglądanie walki, dopingowanie. Trzymajcie za mnie kciuki.
A więc tak, słuchajcie, byłem dzisiaj osobiście, widziałem, Michał jest naprawdę w gazie, robi bardzo dobrą robotę, jest bardzo dobrze przygotowany, dlatego życzymy Michałowi dużo zdrowia, przede wszystkim wiadomo, zdrowie jest najważniejsze, a resztę mi się wydaje, że będzie dobrze, tak jak widziałem, Michała jest naprawdę w świetnej formie, ja jestem dobrej myśli i całym sercem będę kibicował Michałowi, dlatego co 27 robimy robotę, to jest niedziela, tak?
A my się widzimy na miejscu, tak?
My się widzimy na miejscu, tak jest, jadę tutaj do Michała,
My się widzimy na miejscu. A was co? Też zapraszam, kto może, to niech przylatuje i jedziemy po swoje.
kibicujemy Michałowi. Dzięki bardzo, Michał, do zobaczenia.
Dzięki bardzo.
Os.
Trzymaj się.
Hej! Jakby ktoś potrzebował perkusisty, dawać znać, hej! Kurwa, ostatnie dwa przejścia jest naprawdę mocno. Dobra robota.
Dobra robota.
Trener nie oszczędza, trener nie oszczędza.
Ciekawe, co trener myśli.
No. Mogło być lepiej na pewno. Pierwszy etap treningu za nami, trener mówi, że dopiero się zaczął trening, dlatego dobrze jesteśmy rozgrzani i lecimy z dalszą częścią treningu. Nie, słuchajcie, tak na poważnie to już chyba końcówka, bo naprawdę już powoli brakuje tlenu. Dobra robota, bardzo Michał ciężko pracuje. Myślę, że w walce zrobi dobrą robotę. Naprawdę zajebista praca. Okej, słuchajcie, jesteśmy w samochodzie. Tak jak widzicie, Michał już tak samo wsiada do swojego samochodu. Lecimy zaraz na jakiś obiad. Trzeba coś zjeść po ciężkim treningu. Naprawdę dobra robota była wykonana. Jeszcze sobie z Michałem chwileczkę pogadamy, jak przebiegają jego przygotowania do walki, jak ze zdrowiem, czy jest wszystko w porządku. Ale już teraz wiem, że naprawdę było warto tutaj przyjechać. Zobaczyłem, jak trenują zawodowi pięściarze. Przede wszystkim jak przygotują się wytrzymałościowo, fizycznie. Naprawdę ciężko pracują.
Tak jak patrzę na Michała, naprawdę jestem pewny, że da dobrą walkę, bo takie przygotowania nie mogą wróżyć nic innego.